Dzień dobry, tu z tej strony Jan Claiho. Trafił nam się Vel'koz. Na, jesteśmy na E U N E, na Aramie. Myślę, że będzie całkiem fajnie. No. Uczmy się rozkładając ich na części pierwsze. No zobaczymy, jak to rozkładanie na części pierwsze nam tutaj wyjdzie. Eee, to nie ma jakiegoś większego znaczenia. No, oni mają dość dobrze złożony team. My musimy podejść bliżej, tylko że ten Renekton jest fajny. Dobrze, ja z, że, z, że ja z Renektona z ten, znaczy fajny, no brąz trzy, no. Ale w porównaniu ze mną to on i tak jest lepszy. Także, no, u nas Renekton, u nich Kennen są. Prezentują jakiś taki większy poziom. No, mamy skórkę do tego, do Vel'koza. No, już chyba dość dawno ja sobie tą skórkę kupiłem. Także czekamy, czekamy. Kto inny Orna wziął i bardzo dobrze. No ja Ornem nie umiem grać. Nie, nie wykorzystałbym mocy tego, tego czempiona, bo Orn to jest Orn jednak. No i jak tam jesteśmy? A co ja chcę sobie kupić? Czy chcę to? Niech będzie w sumie. I standardowo ja sobie bym zrobił, zrobił Ludena na pierwszy ten. Tylko, tylko najpierw to może buty.
Odnotować. Autopsja na żywo wywołuje falę wrzaski.
<laughs> Ten Vel'koz.
Pojawiły się stwory. Literatura wrzenia ludzi jest zmienna. Pierwsza krew. Czego jeszcze się twego uczę? Ten świat nie przestanie mnie zadziwiać.
No.
Nietykalne stworzenia z krwi i kości.
No to, to, to ta bomba tej, tej, to ona tam...
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Tyle królików doświadczalnych w jednym miejscu. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No nie mam tego. Na razie nie powiedziałbym, żeby jakoś tragicznie nam szło. A, niewiele brakowało, ona by tam dostała.
Seryjny zabójca.
No, dostała.
Dwa trupy. Udało ci się zabić wroga.
No serio? On to przeżył?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No dobra. Co zrobisz? Czy ja mogę ten... No to, to, to tak średnio. Jedną książkę, ja bym na jedną książkę ja bym sobie poczekał.
Przeciwnik pokonany.
O, jak najbardziej.
Sojusznik pokonany.
Ewolucji.
Koniec serii.
Jak najbardziej. Ja myślę, że nie jest to tak...
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Koniec serii.
Płeć można łatwo rozróżnić po tonacji płaszczu.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Świat pełen ciekawostek.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Ach, mała pustka. Brakuje jej.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest bestią.
Najwyraźniej ma obecność ich dręczy.
Przeciwnik pokonany.
O, ta Ahri się na mnie zawzięła tutaj.
Przeciwnik jest legendą. Sojusznik pokonany.
No ale nie wiem, czy jej to tutaj czymś pomoże.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest legendą. Koniec serii.
Proste,
Koniec serii.
E,
wyjątkowe istoty.
No, no. No, oni zaczynają uzyskiwać przewagę. Ja bym tutaj, kurde, jednak się skupił. Chociaż jak na moje warunki, to to skupienie to może wyjść, różnie wyjść.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
O, bardzo fajnie.
Sojusznik pokonany.
Przepołowione istoty nie zrastają się. Oczywisty schemat.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
No, mam cooldown.
Wroga.
Czym?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie.
Odnotować. Autorskie
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Nie spodziewałem się.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Dwa trupy. Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
O, stary, kurde. Ta, no, ta Ahri jest potężnym problemem. Niestety, ale gość wie, jak się gra tą postacią. I to widać, kurde.
Dwa trupy.
No ale ten Renekton z naszej strony...
Trzy trupy.
No on też tutaj robi robotę, chociaż Master, kurde, jest fajny.
Quadra kill. Pentakill.
Ohohoho!
Koniec serii.
Widzieliście to?
Unicestwieni. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Widzieliście? Kurde, penta! Kurde, ja chcę tego Archanioła. Ale tu nie ma sensu czekać na niego. No dobra. Pewnie zaraz i tak mnie zabiją. cztery, cztery, czternaście, no. No ja ich tutaj całkiem...
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No ja ich, kurde, zaczynam powoli boleć tutaj. Ja ich tutaj powoli zaczynam boleć.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Do widzenia panu. No udało się uciec. Ja bym sobie się wyleczył.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Teraz to już nie ma znaczenia, że wy mnie zabijecie, koledzy.
Przeciwnik pokonany.
Wasz inhibitor już padł.
Dwa trupy. Koniec serii.
Koniec serii. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Czy ja chcę maskę, czy...
Unicestwienie.
No bardzo możliwe, że ja bym tutaj tego Rabadona mógł zrobić.
Zniszczono twoją wieżę. Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
O! No nagle się, kurde, to zaczęło robić nieprzyjemne dla nich, tak? No podejdź. Podejdź.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Koniec serii. Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie.
Przeciwnik pokonany.
On sobie jonianki zrobił.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Rozróżnić po tonacji głosu.
Koniec serii.
Mamy Rabadona. Mamy Rabadona, tylko ten Ornn tak jakby tak średnio coś tutaj... Myślałem, że mi ulepszy przedmioty, ale on się skupia bardziej na...
Seryjny zabójca. Dwa trupy. Unicestwienie.
No ja tutaj już nie za wiele zrobiłem z tym... O!
Zwycięstwo!
Całkiem fajna gierka, jak dla mnie. O, i teraz, no ten Renekton, ten Renekton, ja myślę, chociaż... Ten Renekton, ten, ten Renekton po prostu dobrze grał, tak? O! Drugi poziom maestrii na Vel'Kozie zdobyliśmy. A widzicie. Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Renekton bezapelacyjnie i Master Yi zrobili nam grę. No, przeciwna Ahri, trzeba jej to oddać. Była bardzo, bardzo dobra, ale nie dała rady. Nie, ta. Samira i Tristana nie były tak dobre jak ona. I dlatego przegrali, bo gdyby Samira i Tristana były jeszcze lepsze, oj, to byłoby bardzo źle. Teraz zobaczymy, co ja tutaj zrobiłem konkretnie. Wykresy. No Renekton i Master Yi tylko więcej damage'a ode mnie zrobili. Na przeciwnym teamie Kennen, Ahri i Tristana. No, czyli w zasadzie tylko czempiony, które nie mają <laughs> zadawać damage'a, to zadały mniej damage'a, tak? No nie ma się czym chwalić, oczywiście. No ale jest jak jest. Ja myślę, że to była całkiem fajna gierka. Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie mi się grało Vel'Kozem w tej grze. Więc ja się tutaj, ja tutaj nie narzekam.
Dziękuję wam za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. I do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends.